Waga, luty 2024. Drogie wagi, jest to dla Was miesiąc pełen ruchu, wewnętrznych emocji, działania i poukładania pewnych rzeczy w sobie. Zdania sobie sprawy, na czym Ci zależy. To jest miesiąc szybkich decyzji. Musisz być przygotowany, by błyskawicznie rzucić się w wir akcji. Bez względu na to, czy przygotowałeś wszystko sam, czy też czekasz na dogodny moment. Właściwa chwila właśnie teraz nadchodzi. Być może wydawać się Tobie, że wszystko jest chaotyczne, ale będziesz musiała, wago, rzucić się w środek wydarzeń i być skoncentrowana. Zaufać swojemu instynktowi, swojej intuicji, a wtedy wszystko dobrze się ułoży. Odpowiedzi generalnie masz w sobie i posiadasz bardzo bogatą intuicję, masz przeczucia. Zaufaj temu, co w tobie jest, co tobie podpowiada twoje serce, twoja dusza, twoje ja. Próbuj też negocjacji, bo czasami na tym możesz lepiej wyjść. Niestety też w niektórych sytuacjach trzeba będzie postawić na swoim. Swoje potrzeby ponad innych potrzeby. Niektóre osoby mogą chcieć ci narzucić swoje zdania, swoje racje i będziesz zmuszony, aby wybierać pomiędzy tym, co czuje twoje serce, jakie masz programy w sobie, że kogoś kochasz, to trzeba się poświęcać i tak dalej. I między tym będziesz zmuszony do wyboru między troską o bliskich, a uczuciami, jakie żywisz do tych osób, ale dla ciebie najważniejszą drogą, tak? I wybieraj siebie, bo mimo że będzie bolało, to w końcu jest twoje życie, tak? Po więcej szersze horoskopy zapraszam na kanał YouTube Wiedmiła Renata, bo już niedługo cały miesięczny szczegółowy luty.